Jest ze mną Kupsus.
Siema.
Ym, przywitaj się. O.
Siema.
Ym, I ja też witam, witam u Kupsusa na odcinku. Ym, o. Ym, zaczynamy nową serię z Minecrafta.
I robimy Minecraft Manhunt.
I robimy. Halo, nie robimy.
A ty masz zeza, dobra, nie będę cię bił, bo umrzesz. No, nie no, ale dobra. Dobra, grajmy normalnie.
No dobra, a więc dzisiaj z Kupsusem idziemy, zaczynamy nową serię. Więc pierwsze co, to idziemy zbierać
Dokładnie tak. Świnko.
A Halinka. Bo siebie trochę słabo słychać, to czekajcie, ja, ja tylko Kupsusa podgłośnię.
Ok.
No, myślę, że już jest lepiej. Raczej tak, bo słyszę normalnie twoją muzykę z Minecrafta.
O, to ja se uciszę może. Czekaj.
Ja mam wyłączoną.
Dobra, muzykę mam na pięćdziesiąt.
Ja mam na... I polecam wbić do Kupsusa na poprzedni odcinek i do mnie na poprzedni odcinek, bo dużo się działo.
Tak. A u mnie na poprzednim odcinku nie wiem czemu y, nie działał głos, więc trochę przypał.
I ty robisz crafting, czy ja mam zrobić?
Ja już zrobiłem, ja już mam kill off, ja, ja tutaj speedrunuję tego Minecrafta.
To weź postaw tego nig...
Co chciałeś powiedzieć?
Kurczę. To mnie bije. Inka mnie dojeżdża.
No, to nie mój problem.
A. No. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bo zapomnij.
Łapencję w górę, chciałeś powiedzieć.
Łapkę.
Łapencję.
Łapkę.
Łapkę, łapkencję.
Łapkę. Łapkę.
Rękę.
O, to jest moje.
Dzięki.
Nie starczyło mi patyków.
Mogę trochę ci pożyczyć.
Niebo stworzyłem już sobie. Nie no, do...
Bo tutaj jest... O kurde. Ej, bo ja chyba znalazłem coś.
A ja tam wcześniej już y, znalazłem y, kaniono.
Tutaj się coś...
Zaczekaj, bo ty węgiel ominąłeś, to mm, pozwól, że posprzątam po tobie. O ty. Nie no dobra, ja cię ze siekiery teraz walę. O nie. O ty. Dobra, masz dojazd.
Mnie.
Masz dojazd. Masz dojazd. Masz dojazd.
Kurde, nie.
Okej. Ja wiem, gdzie ty poszłeś. Ja widziałem.
Nie wydaje mi się.
A, czyli już cię ominąłem. No i w ten...
To już dawno.
O! No nie. A co ty tu robisz? Nie, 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 nie.
Ale gościu, ty, ty jesteś... Myśli...
A, ścina. Aha.
Nie! Czekaj. Szybko! Mamy. Widzę.
Ty mnie nie widzisz.
Kupujesz od boku.
Nie widzisz mnie.
Dobra, Kupsus, możemy zagrać na...
A ty wiesz, że ty mnie nie widzisz. Chodź tu! Zaczekaj. Czekaj.
Mam jedno H P. No geju!
Jak ty mnie nazwałeś?
Ale mówię ci.
A to wypipka...
Dawaj normalnie gramy, bo...
To wypipkane będzie musiało być chyba. Wypipkane.
Gdzie jest tata? Gdzie jest ta jaskinia? Jestem...
Ale ty masz orientację w terenie, ci powiem, chłopie.
Dobra, chodźmy tutaj do kopalni, bo,
Ale, ale ty jesteś, ja ci mówię, że ja kanionu znalazłem, a ty to olewasz.
bo mówię, że idziemy do kanionu.
No to chodź. Podążaj moimi śladami.
To czekaj.
No dobra.
Czekaj, Biba.
Dobra, ogólnie to...
Gdzie jesteś?
O, chyba ci trochę stołu na y, kobla zabrałem, to masz połowę.
Chodź tu. O.
I to też masz, to też nie moje, dobra. Pójdź do płota, a nie gadaj.
Dobra. A więc widzimy się w cave'ie.
A u mnie nie. Czekaj, to było tu? Tak.
To wygląda podobnie do... O, W, E.
O, wow.
To wygląda podobnie do miejsca, w którym
Moje. O ty. Gości!
wilkołak.
Nie bij go, bo ja zabiję ciebie i e, osoby w komentarzach.
No ale ten kanion to trochę gówno. Dobra, bo tam... Dobra, nie.
No i jak ty się wyrażasz na odcinku? Albo dobra, też tak kiedyś, też tak kiedyś powiedziałem w sumie.
Ja normalnie.
Dobra, na odcinku, dobra.
Właśnie.
Masz farta.
Właśnie bit.
Masz farta.
Karta. Dobra, idziemy. Se tam wykop. Ojej, ojej.
Ty!
Ej, bo ja nie mam... O kurde. Pan szkielet.
Ale synek, ty się ze Śląska czy skąd? Jak ty się ze Śląska, ty musisz węgiel kopać.
I.
Synek,
Ale... Oj.
ty się dowiedz, skądś ty je. Józef je ze Śląska? A ty... A ty. <laughs> Sorry. Nie wiedziałem, że masz tak mało H P. Dobra, to jest twoje...
Wiesz, mnie to nie bawi. Bo ja znalazłem innego cave'a.
A, no ten mój, to co ja znalazłem, to ja w sumie nie wiem, czy to... No, wiesz. Ej, a ty wracasz po itemy, czy co ty robisz?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, od spa...
O, o, widzę.
You see me?
O kurde.
Ale za złe zachowanie konfiskuję ci łuk.
O.
Dawaj moją siekierę.
A, no dałem. Ale jak mnie teraz z tej siekiery walniesz...
No dobra, chodź.
Dobra, zaczekaj, bo ja ci nie...
Chodźmy, dobra, chodźmy tam.
On nie oddałem ci jeszcze wszystkich itemów.
Właśnie, dawaj węgiel i drewno, jedzenie i i gówno.
Zaczekaj, bo ty jesteś jakiś... Ty masz jakieś słabe jedzenie, ty. Ile masz H P?
Ja serduszka. Znaczy, no prawie jedno.
Ile? A.
Jedno.
No dobra, nie? Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Dobra, czekaj, ja się piluję. Dobra. Róbmy, ale czemu? Dawaj moje drewno.
Jakie drewno? Ja ci nie wziąłem żadnego drewna. Jak mnie skrytujesz, to ja ciebie skry...
Ja nie mam drewna.
A, kurde, faktycznie.
Ej.
Dałem ci połowę.
I postaw tutaj crafting.
Po co komu dziś wczorajszy crafting?
Crafting.
Dobra, wiesz co? Masz. I jedz. Ja już idę robić żelazo, a nie jakieś. Ty się bawisz w jakieś chocki klocki. Uuu.
Idzie. Gdzie ty jesteś?
No jak? No poszłem już tutaj w głąb i co ty mówiłeś, że tutaj nic nie ma? Jak tu jest wszystko właśnie. Nawet zombiaki. O nie, to szkielet. Jesteśmy zgubieni.
E, czekaj, ja ustawię.
O!
Ustawienia grafiki.
Czym? Ale ja jestem jakiś głupi, nie? Jak ja się pod siebie kopałem.
Ej, gdzie to jest? Stacja chodzenia. Gdzie to jest te gówno, co pochodnia wtedy się świeci?
Ale... No to to jest...
Krótkie oświetlenie?
Ale to jest Optifine. To musisz sobie pobrać.
A, ja nie mam.
No ja mam op-.
Dzisiaj mam, ale nie wziąłem.
No to możesz sobie stworzyć skrzynkę.
Ale czemu mi to zabrało?
Nie no. To moje było.
No dobra, to teraz mi zostaw moje, to jest moje.
No spoko, nie?
Właśnie, złodzieju. Ja cię pozwę na policję, zobaczysz. I ja wiem, że ty nie chciałeś, ale zobaczysz, ja cię pozwę.
A ja nie...
Zobaczymy, jak twoja mama zareaguje. To, to tak nieładnie kraść.
Ale ja nie chcę...
Ale to tak nie, ale to tak nieładnie. A ja zaraz dzwonię po E C P U Polska.
Ale ja... Kurde, co? Jakie to jest duże, a ty coś mówiłeś, nie? Ej, tu jest, o tu jest ten pająk.
Tak, no mówiłem, że to małe, ale my tutaj już... O kurczę. Już żelazo zbieramy. To duże.
No. No ty nie wie, ty nie chciał.
Jak ja tutaj mam... Dobra. Żelazo.
Ziola, ziola.
Nie wiem, czy to...
Dobra, zanucę piosenkę.
Kurde.
Zanucę piosenkę sła-, sławnego polskiego youtubera. Żelazo, żelazo, żelazo.
Myślałem, że będziesz śpiewał zielone.
Żelazo. E, zapomniałem dodać. Słynnego polskiego youtubera, który nagrywa Minecraft. Y, nagrywał. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Ej, Kupsus, gdzie ty jest?
E, po, pójdź tam w głąb i tam y, za pięćset metrów skręć w lewo y, w, w opuszczoną kopalnię.
O, widzę.
Widzisz mnie? Dobra, nie masz prawa mnie widzieć. I pierwsza skrzynka. Węgiel, tory, nasiona buraka i więcej torów. No nice, nie? Siema. O, lapis dla żuli. Ja jestem żulem, ja sobie żulę lapis. Halo, halo, słyszysz?
Jeszcze.
A, już myślałem, że się coś zepsuło, bo nie mówiłeś nic przez...
Nie, nie, nic się nie zepsuło.
Jesteś tego pewien.
O kurde, diamenty. Ej, znalazłem diamenty.
Nie wierzę ci i nie kłam.
Ale chodź tu, mówię ci diamenty, chodź.
Jak ci mówię, że ci nie wierzę, to ci nie wierzę.
Chodź tutaj, diamenty znalazłem.
No nie ma diamentów. Wyłączyłem diamenty.
Dobra, to... Dobra, to nie ma.
No to gdzie poszłeś?
Nie ma.
Ale nie te, nie, bo po prostu ja, ja ci mam coś do pokazania.
Nie, nie, nie ma żadnych.
No dobra, no sorry, no.
Nie, ale nie ma. Nie.
No ale ty jesteś dziwny.
Pierwszy będzie miał diamentowy.
A, zapomniałem ci powiedzieć.
No nie ma gościu.
Jakby były diamenty, to już by dawno byś miał, kurde, achievementa pokazanego.
On.
Więc nie kłam.
O, no dobra, to popatrz. Dobra, cicho, nawet nie mam żelaznego kilofa. Teraz.
No i widzisz?
Popatrz zaraz, o. Popatrz teraz.
No i patrzę właśnie.
Pyk. No patrz na achievementy.
No.
No. No. Jak się czujesz?
<laughs> No spoko, nie? A wiesz co ja mam?
I co teraz?
Wiesz co, ja mam coś lepszego niż jakieś diamenty śmieszne w ogóle.
Gdzie ty jesteś? Pewnie masz spawner czy
Nie, właśnie, że ja mam złote jabłko. I co? I co ci było z tych diamentów?
diament.
Nic ci nie było z tych diamentów. Też zaraz znajdę diamenty i nic nie będziesz miał.
Zamknij mordę.
No i jak ty się wyrażasz, ty? Poza odcinkiem to spoko, ty, ty możesz wszystko mówić.
O coś? Ale ja nie wiem.
A, ty nie wiesz, ty, ty nie wiedział. O, widzę twój nick.
Nie, zostaw.
Ale ja cię nie chcę zabić, ty. No wiem, że ty jesteś siema. A i czemu od razu ze siekierą, co? No spoko, nie? Ty popatrz to. Widzisz? Widzisz, jak się błyszczy? Synek. Te. Ty to widzisz? A, obraziłeś się, ja? Ja. Ja ci stworzę złote jabłko, jak będziesz chciał, ja?
I nie chcę.
Na pewno?
Pewno.
No dobra, to jak będę craftował złote jabłka, to tylko dla mnie skraftuj. O, sorry! Sorry! Man, oh boy! I'm so sorry. Hmm. Właśnie to chciałem.
Żelazo.
No, to sprawdzałem. Tu byłem.
Ucieka.
Dobra, tu mnie jeszcze nie było. Tutaj.
Ja tam byłem.
Nie było cię tu.
Nie jednak.
Tu cię nie było. A, tu nic nie ma.
O, wungiel, a nie.
Ile żelaza. No dawaj, to moje żelazo jest. No i dawaj te dwie sztuki żelaza. Fafik? Ile ja mam torów, ty? Fafik?
Tyga. O kurde. I co mi kradniesz?
Ja to pierwszy zauważyłem.
A. Kupsus. Kupsus, widzowie, Kupsus troluje na odcinku.
No ja to pierwszy zauważyłem, mam ci y, ten, pokazać moje oczy? Nagranie z moich oczu?
Dobra. Ej, bo ogólnie to ja już nagrywam trzynaście minut i wiem, że dla ciebie to nic.
Z moich makapaka. Ale nie, ja sobie tak...
Dla mnie to już trochę.
No właśnie, ja sobie tak chciałem z tobą zaplanować, yy, Byniu, yy, że robimy odcinki tak piętnastominutowe może.
Króciutkie?
Ja... Nie no... Tam... Te moje odcinki to teraz są takie długie tylko z tego powodu, że yy, ja bazę buduję, nie?
Tak.
I też wpadajcie sobie, zobaczcie.
Nie no, szkielet mnie zabił.
No to niezły Ben.
I weź mnie tepnij.
No. Aha. Chciałbyś. W sensie nie, żebym był chamski, nie? Tylko, że no... No sorry, no przecież... No. A, komendy są wyłączone jak coś.
Łącz, proszę.
U! No zaczekaj, bo mister Green do mnie przyszedł.
Gość.
No to zaczekaj, wyjdź.
Ja mam... Po co?
Wyjdź!
Wyszłem. O.
Bo ten... Yy... Ty! Mi się dwadzieścia minut nagrywa. Kończymy, dobra, poza odcin- poza odcinkiem to zrobimy.
piętnaście.
Ale dobra, to czekaj. Ja nie nagrywam tego.
Dobra! Jak ty nie...
Dobra.
Jak ty nie...
Widzowie, kończymy odcinek dzisiejszy um, z względów nienaturalnych. Um, no. Kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i wbijcie na poprzednie filmy, na jeszcze poprzedniejsze, na jeszcze, jeszcze poprzedniejsze, na kanał od Kupca i na mój kanał. Dajcie lajka.
I, i jeszcze ogłoszenia, ogłoszenia jeszcze duszpasterskich, że jeszcze yy, będę yy, za niedługo, tak za może dwa tygodnie, yy, od razu rozpoczynam następną serię z Far Cry'a pięć. Mam nadzieję, że się dobrze przyjmie. No raczej się przyjmie dobrze, <clears throat> bo fajna giera. Specjalnie ją kupiłem, żeby nagrywać na YouTube'a i no, myślę, że nie pożałuję tego wyboru.
Ej, bo mi mikrofon
No to co?
skończymy.
A i nie zapomnij dodać... A, bo to teraz by... A. Nie zapomnij dodać, bo nie wiem, czy ty to nagrywałeś, że umarłeś.
No tak, umarłem. Diaksa.
No, Global miał diaksa, ale ja mam za to trzy złote jabłka. Bo ogólnie to mi się, yy, Global, ogólnie to mi się te rozmnożyły yy, i z jednego jabłka złotego mam trzy.
Rozumiem. Em, dobra, kończymy dzisiejszy odcinek oficjalnie i mam nadzieję, że się podobało.
Czemu jestem... O, dobra.
Za tydzień kolejny odcinek. Anko.
Siema!